Zodiakalny baranie, oto Twoje czytanie na październik dwa tysiące dwudziestego trzeciego, a w nim zobaczymy, kto prowadzi Cię w tym miesiącu i co się dla Ciebie wydarzy. Dobrze, zaczynajmy. O, ta karta tańczy, o i ta też, to już je wezmę na bok. Dobrze, zobaczmy, kto prowadzi Cię w tym miesiącu. Nemetona, święte miejsce. Stwórz własne sanktuarium modlitwy lub odwiedź inne święte miejsce, by nawiązać kontakt z wszechświatem, Bogiem. Dobrze, w tym miesiącu czuję, że będziesz bardzo wrażliwy, wrażliwa na wszystkie energie, które Cię otaczają. Będziesz czuć więcej, będzie się dużo działo, to będzie intensywny miesiąc, ale zwłaszcza dla Twojego wnętrza, dla Twojego umysłu, dla Twoich emocji. I dlatego, że tyle będzie się działo, to potrzebujesz świętego miejsca, miejsca mocy, w którym możesz odzyskiwać energię, kiedy poczujesz, że ją tracisz, tak? Czuję, że będziesz bardziej empatyczny, empatyczna, będziesz współodczuwać z ludźmi i y, dlatego ta potrzeba regeneracji y, jest y, bardzo ważna dla Ciebie. Stwórz sobie swoje bezpieczne, święte miejsce. Zwłaszcza, że październik to jest miesiąc bardzo bogaty w wydarzenia astrologiczne. Na niebie będzie działo się dużo, a dla Ciebie to zaczyna się nawet wcześniej, ponieważ dwudziestego dziewiątego września mamy pełnię w Baranie, w Twoim znaku. Przygotuję film na ten temat. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej, zasubskrybuj mój kanał. Do tego w październiku są jeszcze dwa wydarzenia na niebie, które bardzo mocno wpłyną na wszystkich, na Ciebie również. Jest to zaćmienie Słońca i zaćmienie Księżyca. Także w październiku będą intensywne energie, które będziesz bardzo mocno odczuwać. Filmy na ten temat będą już niedługo na moim kanale. Zodiakalny baranie. Pamiętaj, wykreuj dla siebie bezpieczną przestrzeń, gdzie będziesz doładowywać się energetycznie, bo październik będzie dla Ciebie bardzo intensywny. Dobrze, zobaczmy więcej szczegółów dla Ciebie na ten miesiąc.
Zobacz, tutaj mamy historię o tym, że ktoś będzie próbował wejść pomiędzy ciebie a twoje marzenia, albo ciebie a kogoś, kogo kochasz, i tutaj ktoś będzie mącił. I przez to mącenie ich, widzę, że tu może być jedna osoba albo więcej, dostosuj to do siebie, czujesz się przytłoczony, sfrustrowany, ograniczony. Do tego ktoś rozgaduje twoje sekrety, dlatego mówię, że to może być więcej osób. Jedna tutaj intryguje, druga rozgaduje sekrety, a może te osoby ze sobą są w zmowie. Także ktoś będzie plotkował na twój temat, prawdopodobnie z zazdrości, bo idą do ciebie dobre rzeczy. I jak tu teraz poradzić sobie z taką energią, z takimi atakami energetycznymi? Właśnie dlatego potrzebujesz tego świętego miejsca, miejsca, gdzie doładowujesz sobie energię, miejsca, gdzie czujesz się bezpiecznie, bo wtedy te niskie wibracje, które ta osoba lub te osoby wysyłają, do ciebie nie docierają, tak? E, dlatego potrzebujesz takiego miejsca, gdzie możesz się schronić i gdzie możesz w, z powrotem nabrać harmonii i balansu wewnętrznego, bo będą targać tobą silne emocje. O tym mówi karta ognia. Silne emocje, mocna miłość lub nienawiść. Także może spotkałeś, spotkałaś kogoś, kto cię interesuje w sposób romantyczny, albo jesteś w relacji, a ktoś próbuje to zepsuć z zazdrości, więc czujesz dużo miłości i dużo nienawiści. Może na horyzoncie jest nowa praca, a raczej na pewno, bo mamy kartę tutaj szpilki, nowa praca, nowa kariera i ktoś zazdrości. Albo może to jest już w Twojej stałej pracy i ktoś tam w tym środowisku zazdrości Ci awansu, który nadchodzi. Bierz to, co z Tobą rezonuje, ale będziesz czuć silne emocje, dlatego wykreuj dla siebie to bezpieczne miejsce albo odwiedź jakieś święte miejsce dla Ciebie albo miejsce mocy, tam, gdzie czujesz się dobrze. Bo tylko w ten sposób, kiedy będziesz chronić swoją energię i ładować ją, a nie oddawać na konflikty i oddawać wampirom energetycznym, którzy chcą ssać z ciebie, bo wywołują w tobie negatywne emocje i przez to połączenie, to lepiej się ukryć na ten czas, lepiej się schować. Tu nie chodzi o uciekanie, tylko chodzi o to, żeby być w dobrym miejscu i w bezpiecznym miejscu. Bo energie teraz będą intensywne, transformacyjne, a Ty chcesz przetransformować się do nowej, lepszej rzeczywistości.
w której czekają na Ciebie wspaniałe rzeczy, bo tu mamy kartę tak, nowej pracy, to już mówiłam, karta możliwości i powodzenia. Do tego w Twoją stronę idą jakieś uhonorowania, będziesz bardziej szanowany, szanowana, jakiś bardziej prestiż, bardziej królewskie życie, a także komplementy od kogoś, kto Ciebie ceni, czy to w pracy, czy w życiu prywatnym. Także, żeby mieć dostęp do tej energii, to bądź w harmonii, bądź w równowadze. Może być tak, że poznajesz kogoś, podoba Ci się, jakieś są tutaj romantyczne uczucia, albo już jesteś w związku i ktoś chce pomiędzy Was wejść. Także lepiej się wycofać, w ogóle z nimi nie przebywać. A może w pracy ktoś zazdrości Ci awansu, albo nowej pozycji, albo czegokolwiek i też chce zaszkodzić. Lepiej się wycofać, nawet jeśli wiesz, że ktoś plotkuje, nie reagować na to, bo te emocje mogą być rozbuchane, tak? Będą intensywne energie zaćmień, tak jak wspominałam. Także lepiej yy, przebywać w takim miejscu, w którym czujesz się dobrze i bezpiecznie. Medytuj, yy, ładuj się energią Matki Ziemi, rób to, co pomaga Ci być w równowadze, ponieważ idą w Twoją stronę piękne rzeczy, tak? Nagrody, komplementy, jakieś możliwości, jakaś nowa praca, yy, bierz to, co z Tobą rezonuje. Jednak warto yy, chronić się przed yy, ciemną i nienawistną energią, warto wycofać się yy, do swojego miejsca i przeczekać to, bo wtedy zaczną dziać się piękne rzeczy. A ci ludzie i tak nie mają na Ciebie aż takiego wpływu. Tym bardziej nie zajmuj się nimi, tylko zajmuj się tym, żeby czuć pozytywne wibracje i iść do przodu w obfitości. Zodiakalny Baranie, jeśli to z Tobą rezonuje, to polub ten film, skomentuj go, wyślij do kogoś, bardzo to doceniam. A jeśli chcesz mieć szansę wygrać darmowe prywatne czytanie ze mną, to zasubskrybuj mój kanał i przeczytaj opis tego filmu. Jeśli chcesz wiedzieć, co czeka Cię w najbliższej przyszłości w miłości, jakie nowości, to zapraszam na czytanie, które jest na ekranie. A jeśli chcesz afirmować bardziej obfite i spokojne życie, to zapraszam Cię na moje codzienne afirmacje obfitości. Też są na ekranie. Dziękuję i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.